Nazywam się Marek Wróbel i pracuję jako dyrektor eksportu w firmie A-One. W A-One pracuję już od 7 lat, jest to od roku 2017, natomiast z branżą związany jestem już prawie 20 lat. Główną moją rolą w firmie jest oczywiście sprzedaż, jak również doradztwo żywieniowe zarówno na rynku lokalnym w Danii, jak również na rynkach zagranicznych. Na pytanie, jakie benefity, korzyści przynosi moja współpraca z gospodarzami, jest to oczywiste, że jest to czynnik ekonomiczny. Nie ma i nigdy nie będzie współpracy między wytwórnią pasz a gospodarzem, jeśli nie będziemy mieli tutaj pozytywnej ekonomii. Większość problemów produkcyjnych, takie jak wysokie FCR-y, czy też niskie przyrosty, jak również problemy zdrowotne, wynikają z niewłaściwego zbilansowania, jak również dopasowania mieszanek paszowych do poszczególnych grup zwierząt. I tutaj my jako firma paszowa, w oparciu o naszą wiedzę, doświadczenie na rynkach międzynarodowych, znając też duńską genetykę, jesteśmy w stanie dokładnie dopasować paszę do poszczególnych grup zwierząt, tak by maksymalnie wykorzystać potencjał duńskiej genetyki. Na pytanie, która część pracy daje mi największą satysfakcję, jest to oczywiście kontakt z ludźmi, kontakt z gospodarzami, wymiana zdań, doświadczeń. Drugą bardzo ważną rzeczą jest fakt, że moje działania dają pozytywny efekt końcowy, jeśli mówimy tu już o ekonomii. I to jest naprawdę dla mnie budujące. Myślę, że to zarówno dla mnie, jak i dla moich kolegów, za każdym razem, gdy zmieniamy coś na produkcji, zmieniamy ekonomię w kierunku pozytywnym u producentów, daje nam dodatkową energię do działania.